Hej, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj przychodzę do Was z sprzątaniem szafy, ponieważ stwierdziłam, że jest dużo ubrań, w których ja nie chodzę i później nie mam w czym chodzić, a mam pełno ubrań. Będę ubrania sprzedawać na Vinted, bo mam bardzo dużo ubrań, które są po prostu w dobrym stanie. I dzisiaj zaczniemy sobie sprzątać tą dużą szafę rozsuwaną w garderobie. Tą małą szafę u mnie w pokoju sprzątałam już w jakimś filmie i ona tam jest całkiem spoko, nie mam tam nic do wyrzucenia. Więc zaczniemy sobie od spódniczek. Mam ich generalnie sześć. Natomiast, szczerze powiedziawszy, ta jest bardzo ładna, ale ja dupy w nią nie zmieszczę niestety. Ale liczę na to, że schudnę i będę mogła ją ubrać, bo jest naprawdę bardzo ładna, ja ją bardzo lubiłam. I mam taki dylemat, czy ją wyrzucać, czy nie, ale jeszcze ją zostawię. I jak przez ten rok, co teraz będzie, jej nie ubiorę, czyli po prostu nie zmieszczę pupy w nią, to nie będę już jej trzymać i ją wtedy się jej pozbędę. Ta jest ok, tylko ona jest minimalnie krótka, ale w tą, w tą się w tą jakby się mieszczę, więc ją sobie zostawię. Tą też zostawiam, bo ona jest taka idealna na lato, cieniutka, mm, no i też jest na mnie dobra. Tutaj mamy taką czerwoną, ona jest z guziczkami. Mogłaby być teraz minimalnie jakby większa, bo przytyłam. Natomiast jest ok, więc ją zostawiam. To jest spódniczka, w którą się nie mieszczę, aczkolwiek również liczę, że troszeczkę schudnę. Będzie ona na mnie dobra. Troszeczkę światło szaleje, więc sorki. To jest koszula, której się pozbywam. Ona jest ładna, aczkolwiek ja w niej nie chodziłam praktycznie w ogóle. Tutaj ma taki napis. I ja już wyrosłam z takich koszul z takimi napisami i ona jest na mnie za mała, więc po prostu się jej pozbywam. Jest dobra, więc będzie na Vinted jak coś. Kolejne koszule. To jest taka zwykła biała koszula. Ona jest bardzo ładna, aczkolwiek ja się w nią nie mieszczę, więc ona będzie do sprzedaży na Vinted, bo jest praktycznie nieużywana. Ja ją chyba nigdy nie ubrałam, tak mi się wydaje. I ta koszula, ona jest bardzo ładna, aczkolwiek ona już jest taka pożółkła. Tu i tu. Więc ja ją wyrzucę, bo nawet nie chciałabym jej nikomu sprzedawać, bo po prostu no nie nadaje się do sprzedaży. Kolejne dwie koszule. Jedna jest taka w kratę i to już totalnie nie jest mój styl, więc też już jest taka tutaj zniszczona. Więc ją sobie wyrzucę. I to jest przepiękna koszula. Ona była taka przezroczysta, ja ją bardzo lubiłam ubierać albo do jakiegoś takiego topu, albo do jakiegoś takiego fajnego stanika. No ale ona jest na mnie za mała. To jest koszula stosunkowo nowa, ona jest taka długa dość, bo jest za pupę aż. Ona jest ładna, ja ją sobie zostawię. Powinna być na mnie dobra, chyba była na mnie dobra, więc ja ją sobie zostawię. Ona jeszcze tu ma taki pasek i jest naprawdę ładna, więc ją sobie zostawię. To jest moja sukienka z Komersu w ogóle, więc to jest hit. I ona ma rozmiar M. Jest to sukienka z Mohito. Jest na pewno, jest naprawdę piękna. No ale ona już jest stara, ja już w niej nie chodzę, nie byłam w niej nigdzie.
Więc po prostu się jej pozbędę. Ona ma tutaj taki uszczerbek, że ma... Mm, na pasek było tu miejsce i ona, i ona ma to urwane. Aczkolwiek myślę, że można to obejść, więc po prostu to sprzedam, powiem, jaki jest uszczerbek, jeśli ktoś będzie chciał kupić, to kupi, a jeśli nie, no to nie. I teraz czas na bluzki z, z długim rękawem. Tutaj raczej niczego się nie będę pozbywać. Mamy taką bluzkę. To jest taki sweter dość zabudowany. Znaczy to jest taka bluzko sweter, bluzka raczej. To jest bluza, w której raczej nie wychodzę, bo ona już jest taka troszeczkę zniszczona, aczkolwiek ja ją bardzo lubię ubierać na przykład na siłownię, na rolki. I dwie ostatnie bluzki, tutaj też się niczego nie pozbędę, bo tutaj mamy taką zwykłą czarną z długim rękawem, tylko tutaj się wyróżnia takim kołnierzykiem. A tutaj mamy taką krótszą, bardziej golfową ona jest i też ja ją bardzo lubię, jest bardzo ładna, więc również ją zostawię. Więc z siedemnastu rzeczy pozby- pozbywam się sześciu, więc jak na mnie to jest całkiem okej. Czas na sukienki i kombinezony, więc pierwszą sukienką jest taka z Mohito. Ona jest dość nowa, bo ja ją chyba kupiłam jakoś w tamtym roku przed wakacjami, tak mi się wydaje, albo rok temu, teraz nie pamiętam. Więc ona zostaje, ona jest przepiękna, kocham ten kolor w ogóle i no zostawiam. To jest taka sukienka, tutaj w ogóle ma rękaw zawinięty. Ja ją miałam dwa lata temu na Sylwestrze. Taka zwykła czerwona, tutaj z długim rękawem. Więc zróbmy tak, że jeżeli w tym roku znowu jej nie ubiorę przez cały rok do kolejnego sprzątania szafy, no to po prostu się jej pozbędę. Ona jest ładna, bo ona ma tutaj takie fajne właśnie wiązanie, jest tak ładnie dopasowana. Ta sukienka jest przeurocza, jest cała w guziczki, ona jest tak do połowy łydki. Ja mam, ja mam metr sześćdziesiąt cztery. I tak się prezentuje, jest przepiękna, ja ją bardzo lubiłam swojego czasu, ale po prostu się nie dopinam, bo ona jest na guziki, te guziki się tak dziwnie rozchodzą, więc po prostu pozbędę się jej. To jest sukienka, którą miałam chyba na bierzmowaniu, z takimi ramionczkami. Ja już się jej pozbędę, bo ona jest naprawdę była ładna, ale już w niej po prostu nie chodzę od paru lat, więc no szkoda, żeby siedziała tutaj, bo zajmuje po prostu miejsce. To jest bardzo ładna sukienka, ona jest taka dłuższa i tutaj ma rozcięcie, więc naprawdę jest przepiękna, ona zostaje. Dobra, to prze- zrobimy sobie teraz kombi- dwa kombinezony, mam w sumie do przejścia. Ten zostaje, on jest przepiękny, ja go bardzo lubię. Ten kombinezon też był ładny, ale on jest... Y, zrobił się na mnie bardzo krótki, więc po prostu ja go sprzedam, bo on jest ładny, ale szkoda po prostu, żeby się w szafie siedział, jak można go sprzedać. Teraz taka sukienka, ona jest niezwiązana, więc wygląda trochę gorzej, ale również ją zostawiam, ona jest przepiękna. I taka sukienka na ramionczkach, ona jest tutaj taka, tu jest związana na plecach, jest przepiękna, na upalne dni również jest super, więc zostaje. Tutaj mam takie dwie dopasowane sukienki w kolorze czerwonym, ale każda jest inna, z Wasyla.
I pierwsza to jest taka, ona jest tak cienka, że wszystko po prostu pod nią widać. Ja ją sobie zostawię, ale i tak na razie wiem, że jej nie ubiorę. Chciałabym do niej troszeczkę schudnąć. I ją zostawiam, aczkolwiek jeżeli znowu nie ubiorę jej przez rok, to po prostu się jej pozbędę. A tą sukienkę zostawiam, bo ona jest przepiękna. Miałam ją na rocznicy, miałam ją na kilku różnych jakichś takich yy, uroczystościach. Tej sukienki chyba się pozbędę, bo ona jest ładna. Ja, ja w niej chodziłam, ma tutaj takie piękne rozcięcia i w ogóle. Yy, no ale chyba się jej pozbędę, tak mi się wydaje. Bo to jest sukienka z Sinsaya. Mniej irytuje mnie to, że ten kołnierzyk się tak odstaje. Musiałabym go jakoś przyszyć. I ona, powiem wam, że mimo, że chodziłam w niej często, to ona nawet nie jest zniszczona. Hmm, dobra, zostawię ją, zostawię ją, bo wydaje mi się, że w niej chodziłam, chociaż raz miałam ją ubraną. Teraz czas na czarne sukienki. Bardzo lubię ostatnio czarny. Jest ich tutaj sporo. Pierwsza to jest taka czarna sukienka z... No i oczywiście, że ją zostawiam. Ona jest na lewo, ale już ją tak zostawię. To jest taka czarna sukienka, ona opada na ramiona, jest dopasowana, jest troszeczkę dłuższa i ją zostawiam, bo ją też bardzo lubię. A to jest sukienka z, z H and M chyba. Tak, to jest H and M. Ona jest przepiękna, ona była kiedyś takim wiralem na TikToku. Chciałabym jeszcze taką sukienkę tylko białą, ale już chyba jej nie ma w, Mohit, w H and M, bo ja ją kupiłam w tamtym roku. No i ona oczywiście zostaje. To jest piękna sukienka, ja ją bardzo lubię. Pod spodem mam też taką czarną w kropeczki i nie chcę się jej wyciągać, bo one obie zostają. I z osiemnastu rzeczy pozbywam się czterech. Nie ma tego dużo, aczkolwiek uważam, że i tak to już jest super. Teraz powinny być bluzki, ale stwierdziłam, że z tych bluzek nic nie wyrzucam, bo tam po prostu jest dużo takich bluzek typowo letnich, do krótkich spodenek. Ale znalazłam pudło z ubraniami, którym totalnie zapomniałam. No i przejrzałam te rzeczy i ja wiem, że ja w nich nie będę chodzić, a że wystawię te rzeczy na Vinted, to chciałam wam je pokazać, bo być może was zainteresują. Więc pierwszą rzeczą jest kombinezon. One są oczywiście niewyprasowane, ale myślę, że będę to robić, żeby je sprzedać. Więc to jest taki zwykły jeansowy kombinezon, on jest tutaj wiązany. To jest koszula, ona jest tak wymięta, ale ją muszę wyprasować. No i ona jest naprawdę bardzo ładna, ona jest tutaj wiązana. To jest body, czarne body, zwykłe, czarne. Tak się prezentuje, z takim ładnym dekoltem, ja jej bardzo lubiłam do, na jakieś imprezy. To jest sukienka, którą szczerze powiedziawszy nawet nie wiem skąd mam. Tak się prezentuje, jest naprawdę ładna sukienka. Nie, to jest bluzka, sorki, bluzka. Zwykła, z długim rękawem, taka lekko taliowana ona jest, taki materiał prążkowany. I czas na serię krótkich spodenek, takie jeansowe, zwykłe spodenki z takimi przetarciami z H and M-u. Chodziłam w nich bardzo mało.
Takie zwykłe czarne spodenki z H and M-u. One są chyba z takim średnim stanem i te drugie też są ze średnim stanem, z tego co mi się wydaje. Tutaj są spodenki z wysokim stanem. One są fajne, też są jeansowe z takimi przetarciami. Te spodenki są mega ciekawe, tutaj mają takie zamki, one są raczej takimi dopasowanymi spodenkami. I ostatnią rzeczą jest spódniczka. Ona jest taką sp-, skórkową spódniczką, to raczej nie jest skóra, na pewno nie. E, ale jest to takie coś a la skórka ze Stradivariusa w rozmiarze trzydzieści osiem. Czyli z całego filmu pozbyłam się dwudziestu rzeczy, więc dla mnie jest to super. Jeżeli faktycznie to sobie posprzedaję, pooddaję, no to super, bo dużo więcej miejsca się zrobi. Więc mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeśli chcielibyście jeszcze jakieś sprzątanie szafy, to mam co sprzątać. Jeszcze mam kurtki i jeszcze mam jeszcze jed-, jedną część szafy. Więc jeśli byście chcieli, to piszcie. No a ja się z Wami żegnam i cześć!